Cześć, mam na imię Anita i zabieram Was dzisiaj na wycieczkę rowerową po Brandenburgi w Niemczech, a konkretnie po przepięknym regionie Uckermark. Zaczynamy od Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Podwiedzimy teraz do Państwa Dietrich, którzy prowadzą miejsce wypoczynkowe, wyjątkowe. Można tutaj zarezerwować miejsce na nocleg, ale również można zarezerwować krowie safari. Dzień dobry, Anito. Jesteś w naszej agroturystyce Cur Tabak Blite w małej miejscowości Friedrichstal dzielnicy Garz. Moja rodzina mieszka w tym domu od 1896 roku, czyli ponad 100 lat. W 2004 roku zdecydowaliśmy się przekształcić stajnie w mieszkania dla turystów. Mamy trzy mieszkania, które upodobali sobie szczególnie Berlińczycy. Odwiedzają nas także goście z Köln, Wiesbaden i południa Niemiec. To mieszkanie nazywa się BUBR i jest idealne dla dwóch dorosłych z dzieckiem. Tu stoi krzesełko dla dziecka. Z okna widzimy wybieg dla byków. Na górze w sypialni, leżąc w łóżku, można także obserwować ptaki, które raczą nas porannym koncertem. I to jest jedna to mieszkanie jest często rezerwowane także zimą. Zabieramy naszych gości na małą wędrówkę na pastwisko. Tereny za nami należą do Parku Narodowego oraz Parku Krajobrazowego. Wollen unseren zeigen. pokazujemy gościom, jak prowadzimy gospodarstwo w zgodzie z naturą, jak angażujemy się w ochronę ptaków i innych zwierząt. Welche Maßnahmen zum Schutz der Vögel und der anderen Tiere, die dort unten leben, durchgeführt werden? Auf den Weg dorthin po drodze opowiadamy o gospodarstwie i o otaczającej nas przyrodzie. Jak to na safari? To zależy od pory roku. Czasem możemy obserwować krowy z cielętami, a rano słuchać koncertu ptaków. W zeszłym roku odwiedził nas wieczorem Derkacz. To gatunek ptaka, któremu grozi wyginięcie. Gleich hatten, że to jest ein Vogel, który vom Aussterben bedroht ist. Da konnte man auch dem Krächzen des Wachtelkönigs lauschen. Wchodzimy także do Królestwa Bobra, gdzie podziwiamy Jeremię. Wszędzie można zauważyć ślady Bobra i ścięte przez niego drzewa. Zobaczymy, z jeżeli mamy szczęście, zobaczymy zimorodka lub czaple białą. Także goście, którzy u nas nie nocują, mogą wziąć udział w naszym safari. A teraz zabieram Was na wycieczkę ziołową w Parku Narodowym Doliny Dolnej Odry. Pokrzywę zna każdy. Każde dziecko już się z nią zetknęło. Należy ją zrywać u podnóża, wtedy tak mocno nie parzy. Jest to jedno z naszych najcenniejszych ziół leczniczych na reumatyzm oraz idealna nowalika na wiosnę. Teraz jest jeszcze młoda, ale już ma mnóstwo witaminy C i żelaza. Zwłaszcza gdy wyrasta w kwietniu, na wielkanoc. Teraz ma tyle żelaza, że żaden suplement jej nie prześcignie. Pokażę ci, jak można ją zjeść. Musimy ją złożyć. I mocno ścisnąć. Tak możemy ją zjeść i nic nam się nie stanie. Co mnie fascynuje w ziołach? Każda pora roku jest inna. Na wiosnę są pełne energii i zaczynają rosnąć. Potem kwitną. Drzewa i krzewy dają owoce. Jesienią można korzystać także z korzeni ziół i za każdym razem jestem zafascynowana przemijającymi porami roku i siłą leczniczą ziół. Każda roślina może leczyć. Mają cudowne, bardzo szerokie pole zastosowania. Bardzo cieszą mnie rozmowy z uczestnikami wędrówki. Każdy coś już wie i ma swoje doświadczenia. Także ja uczę się co roku czegoś nowego od moich gości. Weszliśmy teraz na wzgórze Galoerberge jedno z wyższych, z którego rozciąga się wspaniały widok na Dolinę Dolnej Odry, Podczas wędrówki właśnie tutaj robimy piknik. Spacerujemy po okolicy 4-5 godzin, najczęściej latem. Wtedy podziwiamy kolorowe łąki. Gdy już się wszystkiego dowiedzieliśmy i wszystko zobaczyliśmy, zaczynamy piknik i dzielimy się naszymi wrażeniami. Opowiadamy o roślinach, o tym, co zobaczyliśmy. Około pół godziny, a potem powoli wracamy. Gehen wir langsam zurück. Ja, neben Kräuterwanderungen gibt es bei mir natürlich auch die Möglichkeit, dass wir äh, sammeln. Później przygotowujemy je u mnie w domu podczas warsztatów w małych grupach. Każdy przyrządza danie według jednego, dwóch przepisów, a na końcu mamy piękny stół pełen ziołowych specjałów, które wspólnie degustujemy. Jesteśmy dzisiaj u Sary Fuchs, która oferuje noclegi w swojej agroturystyce, ale nie tylko. Oferuje również wycieczki z osiołkami. To jest Nero, to jest Jago. Od razu widać, że osły lubią ludzi. Cieszą się, kiedy je głaszczesz i drapiesz streichelst und kraulst, Te dwa osiołki czekają na swoich gości. Za godzinę przyjadą do nas goście i wybierzemy się na wędrówkę. To, czym się zajmuje, to wędrówki z osłami dla rodzin, par lub grup przyjaciół. I tak wyruszamy z dwoma osłami na wędrówkę na cały dzień. A jeżeli nie ma pandemii, to na dwa dni. Jak wygląda taka wędrówka? Zaczynamy od czyszczenia i szczotkowania osłów. Teraz są trochę brudne, turlały się po ziemi. Zakładamy im siodła i bagaż, w którym jest prowiant na piknik i cieplejsza kurtka. Ja także idę z nimi. Wędrówka jest z przewodnikiem. Pokazuję, jak obchodzić się z osłem. Jestem też przewodniczką przyrodniczą i opowiadam o przyrodzie w Dolinie Dolnej Odry. Oferuję właśnie taką atrakcję. Mam nie tylko te dwa osły, ale piętnaście. Są teraz na pastwisku i pielęgnują łąki w Parku Narodowym Doliny Dolnej Odry. Dlatego też stado jest takie duże. A jak idziemy na wędrówkę, to kilka wraca ze mną do domu. Można u mnie zamówić nocleg wewnątrz, ale wszyscy, którzy szukają przygód, mogą nocować na sianie przynieść śpiwór, uwić sobie gniazdko i przenocować. Wieczorem można rozpalić ognisko w ogrodzie i pogrillować. To bardzo sympatyczne. Dzieciom bardzo się podoba. Niektórym dorosłym tak, a niektórym nie. Witam serdecznie w Angerminde w Bloomberger Jesteśmy w centrum informacji rezerwatu biosfery Schorfheide-Korin. Jest to jeden z największych obszarów chronionych w Niemczech. Stoimy właśnie przy tak zwanym Nabuhaus. To jest coś wyjątkowego. Jesiotr bałtycki. Ryba, która tutaj dorasta, a następnie płynie do Bałtyku. Po drodze pozdrawiając mieszkańców Szczecina. Pewnego dnia, kiedy jest duży i silny, wraca do nas i zakłada rodzinę. Witamy na bagnie. Właśnie takie to uczucie. Miękkie podłoże, dużo wody i wielu fachowców, których można znaleźć w tym szczególnym środowisku. Tutaj mamy wyjątkowy okaz: bekas z długim dziobem, który pomaga w znalezieniu pożywienia. Roślina, która zjada owady. Oraz żaby, które zmieniają kolor na niebieski. Być może zobaczymy je dzisiaj na dworzu. Epoka lodowcowa miała wpływ na ten krajobraz i dlatego w Uckermark mamy wiele pagórków. W czasie epoki lodowcowej te kamienie przywędrowały do nas ze Skandynawii. Ten właśnie kamień został przesunięty przez lodowiec i tam, gdzie budowano dom, podnoszono go, kładziono podłogę i murowano na nim ścianę. To jest świadek tamtych czasów. Chcemy zainteresować ludzi przyrodą i pokazujemy w naszym ogrodzie, jak w prosty sposób można dbać o różnorodność biologiczną. Na przykład gatunki rodzime. Tutaj mamy głuk, niedługo zakwitnie przepięknie na biało. Ma kolce, które dają schronienie wielu ptakom.